Dzień dobry. Dzisiaj droga o drodze. Jak śpiewamy tą pieśń Zbawca, możesz ruszyć w góry, to zawsze sobie myślę, no to jest ten czas, żeby ruszyć w góry, skoro jestem już zbawiony, mam swojego Zbawcę, mogę ruszyć w góry. I ta piosenka zawsze gdzieś w mojej głowie jest ten tekst zmieniony. I, a dzisiaj o drodze, słuchajcie, o drodze. Słowo droga jest użyte wielokrotnie w Biblii, pięćset razy, może niecałe, może ponad pięćset razy. I to, to w naszej świadomości jakoś też, czy, czy w naszym języku to słowo funkcjonuje nie tylko w, w sposób dosłowny, ale właśnie symboliczny, metaforyczny. Kiedyś była córka, koleżanka córki tutaj u nas, przywoziłem je z Katowic do nas i ona mówi, no jakie wy macie wspaniałe autostrady, jakie wy macie wspaniałe drogi, bo ona z Jakucji była, bo u nas są tylko kierunki. I myślę, że dzisiaj nie będzie ani o autostradach, ani o kierunkach, ale właśnie o drodze. Co ciekawe, to chrześcijaństwo na początku było nazwane drogą. Ja nie mam pilota. <laughs> No, więc wprawdzie nie chcę latać, ale, ale przy, przydałby się. Dzięki. Zobaczmy, że na przykład w Dziejach Apostolskich, to tylko przykład. Szaweł ciągle jeszcze pałał nienawiścią i chęcią zabijania uczniów Pana. Więc chrześcijaństwo, oni byli uczniami Pana, tak byli nazwani. Udał się do arcykapłana i poprosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł, jeśli by znalazł jakichś zwolenników tej drogi, zarówno mężczyzn, jak i kobiety, uwięzić ich i przyprowadzić do Jeruzalem. Więc mamy zwolenników drogi. W dziewiętnastym rozdziale, to jest w Efezie sytuacja, w tym właśnie czasie powstało niemałe zamieszanie z powodu drogi. Więc droga to jest to, to miejsce, po którym się idzie, ścieżka, po której się idzie. To nie była wygodna droga, to, to była wąska ścieżka. To nie była ich własna droga, to była droga, którą, która była wyznaczona przez, przez Boga. To nie jest droga śmierci, to jest droga życia. To nie jest droga przekleństwa, to jest droga błogosławieństwa. To nie jest jakaś abstrakcyjna linia na mapie. To jest ścieżka, którą się idzie, tak? Chodzić drogami Pana albo iść własnymi ścieżkami.
Więc to jest miejsce, które jest związane z tym, żeby z tym właśnie pójściem, chodzeniem. Więc chrześcijaństwo było nazwane drogą. To nie, <clears throat> to nie były obrzędy. Jezus nie stworzył jakichś obrzędów, które mielibyśmy przestrzegać. Jezus, czy, czy Jezus stworzył jakąś liturgię, którą mamy przestrzegać? Nie. Jezus nie stworzył jakiejś organizacji hierarchicznej. Czy, czy ustanowił siedem sakramentów świętych? Czy, czy stworzył instytucję monarchii absolutnej, religijną? Nie. Więc to była droga. Droga, którą e, człowiek idzie. Możemy mieć jakieś swoje religijne wyobrażenia, e, miejsca święte, ofiary, kapłaństwo, prawo, ceremonie. I możemy skupić się na tym, co zewnętrzne i utracić całkowicie to, co jest sednem chrześcijaństwa. Więc co jest sednem chrześcijaństwa, tak? To jest to, o czym powiedział Jezus w Ewangelii Jana. To jest dziesiąty rozdział, dwudziesty siódmy werset. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je, idą one za mną. Więc sednem chrześcijaństwa jest to słuchanie głosu Pana. Pan wie, kto do Niego należy i pójście Jego drogami razem z Nim. Zobaczcie, że to jest coś takiego bardzo e, e, prostego z jednej strony, a z drugiej strony dynamicznego, bo musimy słyszeć głos Pana, y, iść za Jezusem, znać Go, być blisko Niego. No bo wiecie, jak oddalimy się za bardzo od kogoś, no to już Go nie słyszymy. Więc to, to jest to, to ta nasza bliskość z Panem. To nie jest jednorazowe nadanie kierunku, idź tędy z Bogiem. Nie, to jest pójście z Jezusem, z osobą, która jest nam bliska. Jezus objawia nam, objawia nam swoje drogi. Mamy iść Jego drogą razem z Nim. To nie jest szeroka droga przestronna, to jest wąska ścieżka. Więc nie chcę tu upraszczać, czym jest chrześcijaństwo, ale, ale zobaczcie sami, przeczytajcie w Biblii, no tak to po prostu wygląda. Niektórzy są w tym swoim religijnym matriksie, ale nawet czytając Biblię, zachęcam do tego, żeby, żeby popatrzeć na to właśnie z tej strony, że to jest ta droga, tak?
I można nią nie iść. Kiedy Paweł był sądzony, to mamy dwudziesty czwarty rozdział Dziejów Apostolskich. Feliks, który dokładnie znał drogę, odesłał ich, powiedział: rozpatrzę waszą sprawę, gdy przybędzie trybun Lizjasz. Więc można znać tę drogę, a jednak nią nie podążać. I przenieśmy się trochę, no bo mamy te samochody, te różne e, e, środki komunikacji, ale w czasach Biblii nie było map, e, kompasów, e, to nie było tylu pojęć abstrakcyjnych, nie było G P S-ów. E, pamiętam kiedyś na, po, po, szliśmy z Andrzejem, z, z moją żoną e, i Andrzej mówi, no chodźmy tutaj poza szlakiem, taka jest droga tu w dół, przejdźmy tędy. No i poszliśmy. Droga oczywiście się szybko skończyła, jakieś barzoły, jakieś takie krzaki, cali tacy byliśmy mokrzy, brudni, porysowani od tych jeżyn. I wychodzimy tak już z tego lasu, taki góral tam był i mówi, co, G P S się zepsuł, tak? <laughs> Znaczy użył innego słowa na zepsuł, takiego bardziej, wiecie, dosadnego, ludowego. Nie, nie wypada w kościele. No i wtedy sobie pomyślałem, tak, G P S nam się zepsuł. <laughs> I już wiem, co mówi list do Hebrajczyków o zejściu na bezdroża. <laughs> E, więc e, myślę, że droga jest jakimś pięknym, doskonałym obrazem. Niektórzy, e, niektórzy Boży mężowie musieli przejść tą drogę w taki sposób no, rzeczywisty. Abraham z Ur Chaldejskiego szedł do Kanaanu, to było prawie tysiąc kilometrów, z tymi swoimi stadami, z namiotami, z rodziną, z pracownikami. Więc e, oczywiście Mojżesz musiał wrócić do Egiptu, czy Jezus musiał pójść do Jerozolimy, żeby, żeby tam ponieść śmierć. E, Ale ta droga, o której chcę dzisiaj powiedzieć, i czasami to jest potrzebne, takie pójście, pójście tą, tą drogą do jakiegoś realnego miejsca. Ale dzisiaj chcę powiedzieć nie o tej takiej fizycznej drodze, ale o czymś bardziej duchowym, ale nie mniej, nie jest to coś abstrakcyjnego, to jest coś bardzo konkretnego. Zacznijmy od takiego fragmentu z Księgi Rodzaju, gdzie mamy Opis życia tych pierwszych patriarchów. I o Henochu jest powiedziane, to jest Księga Rodzaju pięć dwadzieścia cztery, ale dwa zdania wcześniej również. Henoch chodził z Bogiem, a potem nie było go, gdyż zabrał go Bóg. Henoch chodził z Bogiem. I to jest dosłowne tłumaczenie. W tych nowszych tłumaczeniach mamy wyjaśnienie, co to znaczy chodzić z Bogiem. Henoch żył w przyjaźni z Bogiem. I żył Henoch w zażyłości z Bogiem. Henoch przyjaźnił się z Bogiem. Oczywiście to, to, to są dobre tłumaczenia, tak? Bo ten idiom chodzić z Bogiem tak naprawdę oznacza żyć w przyjaźni z Bogiem. Żyć w zażyłości, przyjaźnić się z Bogiem. Więc to, to chodzenie, chodzenie Henocha z Bogiem, pójście tą samą drogą co Bóg, oznacza bliską relację, życie w przyjaźni, zażyłości z, z Bogiem. I przeciwieństwem może tego jest to, o czym Pan mówi w księdze Amosa, gdzie Bóg mówi, nie idziemy już razem, poszliście swoją drogą, nasze drogi się rozeszły, nasze drogi się rozstały i mówi, czy dwóch ludzi może wędrować razem, jeśli się nie znają, albo jeśli nie uzgodnią ze sobą. Czy dwie osoby, jeżeli nie, nie idą do, do tego samego miejsca i nie idą razem, no to to nie jest wspólne pójście, tak? Jeżeli się nie znają, przechodnie na ulicy się nie znają, możemy iść w tym samym kierunku, ale jednak nie idziemy razem. E, idziemy w, e, różnymi ścieżkami. Więc mamy tą sytuację, że Henoch chodził z Bogiem, był blisko Niego, tak jak wiecie, no, to, o czym mówi Jezus, że owce słuchają mojego głosu, ja znam je, a one idą za mną. Więc Henoch żył w tej przyjaźni z Bogiem, poruszał się duchowo Bożymi ścieżkami, chodził tam, gdzie Bóg go prowadził, żył w jedności, duchowej jedności z Bogiem. Ale może być ta sytuacja, że nie wędruje się razem z, razem, nie wędruje się razem z Bogiem. Tydzień temu Andrzej, składając mi życzenia, wspominał, jak byliśmy w górach i to był taki wyjazd, że jednego dnia wchodziliśmy na dość stromą górę Więc jeszcze była moja córka, oni gdzieś poszli do przodu, a ja powoli, powoli w pocie czoła wchodziłem do góry. No i w pewnym momencie widzę, Andrzej sobie robi zdjęcia, no więc ja idę dalej, on mnie mija. Znowu jesteśmy gdzieś wyżej, widzę, że Andrzej se stoi, robi zdjęcia, no i ja idę, oczywiście doszliśmy już do, do szczytu, Agata tam czeka na nas, schodzimy razem, idziemy razem, więc wychodzimy razem, schodzimy do schroniska razem, nikt nikogo nie zostawia, idziemy razem, nawet jeżeli mamy różne tempo. To jest to, jest to czego, czego potrzebujemy. Popatrzmy teraz na Ewangelię Jana, gdzie Jezus też mówi o drodze. Mamy przedziwną rozmowę Jezusa tutaj z, z Tomaszem, a potem z Filipem, która mi nieco przypomina tą rozmowę Jezusa z, z Nikodemem, który mówi, gdzie, gdzie Jezus mówi o nowym narodzeniu, a Nikodem, wielki nauczyciel Izraela, nie rozumie, o co chodzi, tak? Tutaj w tym miejscu Jezus mówi Tomaszowi, jednemu z uczniów, który chodził z nim przez, przez kilka lat, mówi o drodze. Proponuję w ogóle no, przeczytać w domu ten, ten początek czternastego rozdziału, bo ja tylko e, chciałbym przeczytać fragment. Jezus mówi: znacie drogę, dokąd ja idę. Tomasz powiedział: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, nie, nie wiemy dokąd, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Jezus mu powiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Więc widzimy, że tutaj, że Tomasz nie rozumiał, o co chodzi, czy to chodzi o jakąś fizyczną drogę, przemierzenie jakiegoś, od jakiegoś miejsca do miejsca, żeby znaleźć się u Ojca, tak jak, tak jak Nikodem, który myślał, no może trzeba wejść do łona swojej matki i powtórnie się narodzić, no to jest niemożliwe. Podobnie Jezus mówi tutaj o drodze. Ale zauważmy, że to nie jest po prostu jakaś wspaniała życiowa ścieżka. To, to nie jest wspaniała ścieżka duchowego rozwoju. To jest ta ścieżka, ta droga ma konkretny cel. To jest droga do Ojca. To jest droga, która zmierza do Ojca. I nie możemy patrzeć na to jak na, na ideę e, e, ale jak na coś bardzo praktycznego, gdzie idąc z Jezusem, słuchając Jego głosu, będąc blisko Niego, żyjąc w tej zażyłości, spotykamy się z Ojcem. Spotykamy się z Ojcem. Więc wchodzisz na tą drogę przez słuchanie głosu Jezusa, przez tą duchową relację z Panem, z kimś, kto jest prawdą i, i z kimś, kto jest życiem. Chciałem jeszcze wrócić do tego e, później, nawiązać. Możemy w życiu chodzić różnymi drogami, tak? Możemy chodzić tą drogą, własną drogą, drogą przyjemności, chciwości, lęku, trzymać się daleko od Boga. Albo możemy pilnować tego codziennego, codziennego chodzenia z Panem. Zobaczcie, że w Księdze Przysłów jest zdanie, to jest dwunasty rozdział, dwudziesty szósty werset. Sprawiedliwy wyszukuje dla siebie przyjaciela. Droga niegodziwych sprowadza ich na manowce. Chodzi o to, o to codzienne, przyjacielskie przebywanie z Panem. Żeby moja droga nie zeszła na manowce, muszę codziennie szukać tej obecności Jezusa, tej przyjaźni z Panem, tego chodzenia z Bogiem, słuchania Jego głosu i bycia blisko Niego. Jest ostrzeżenie też w Księdze Przysłów. Bywa, że komuś droga wydaje się słuszna, ostatecznie jednak należy do dróg śmierci. Więc mamy, mamy pewien wybór. Ten wybór należy do nas. Droga Pana jest drogą sprawiedliwości, pokoju, radości, miłości, drogą prawdy, drogą życia. To jest droga chodzenia w światłości, trwania w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, ale mamy pewien wybór, tak? Każdy z nas ma wybór. Droga, o której Bóg mówi w swoim słowie, to nie jest jakiś ślepy los, to nie jest przeznaczenie, które decyduje za nas o wszystkim. To jest droga, którą my sami musimy wybrać. To, to my dokonujemy wyboru.
Oby to był dobry wybór. Nie jesteśmy obserwatorami, jesteśmy tymi uczestnikami. Henoch żył w przyjaźni z Bogiem. I przyjaźń wymaga czegoś od, od każdej ze stron. Jeżeli nie pielęgnujemy tej przyjaźni, to, to ona umiera. To są wtedy starzy, starzy przyjaciele. Czyli nic nie wiedzą już o sobie, nie rozmawiają ze sobą, nie spotykają się ze sobą. No po prostu to są starzy przyjaciele. Ale nasze chodzenie z Bogiem, ta przyjaźń z Bogiem wymaga od nas słuchania głosu Pana, posłuszeństwa temu i dbałości o tą codzienną, bliską relację. Pan Jezus mówi w, w Ewangelii Mateusza, siódmy rozdział, to jest kazanie na górze. Wchodźcie przez ciasną bramę, szeroka jest bowiem brama i wygodna droga, która prowadzi do zguby i wielu przez nią wchodzi. Ciasna natomiast jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia i niewielu ją znajduje. O, Jezus mówi wchodźcie, czyli no, zrób to, po prostu to zrób. I mówi też niewielu ją znajduje, to znaczy znajdź to, poszukaj tego, znajdź to. Musimy naprawdę poszukiwać Boga, szukać Boga, żeby chodzić Jego drogami. I jeszcze jeden fragment z księgi, z piątej księgi Mojżeszowej, z Księgi Powtórzonego Prawa. Kiedy Izrael miał wejść do ziemi obiecanej, Bóg dał mu wybór. Bóg mówił, wybierzcie życie i błogosławieństwo, nie wybierajcie śmierci i przekleństwa. I jeden mały fragment, który, który o tym mówi. Dziś powołuję przeciw wam na świadków niebiosa i ziemię. Kładę przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierz życie, abyś żył ty i twoje potomstwo. Abyś miłował Pana, twego Boga, słuchał Jego głosu i lgnął do Niego, gdyż On jest twoim życiem i przedłużeniem twoich dni, abyś zamieszkał w ziemi, którą zaprzysiągł Pan dać twoim przodkom, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Bóg daje wybór, mówi, wybierz życie, wybierz błogosławieństwo, albo inaczej wybierzesz śmierć i, i przekleństwo. I teraz Bóg mówi, w jaki sposób my właściwie wybieramy życie, w jaki sposób wybieramy błogosławieństwo. No, wybierz życie, abyś żył ty i twoje potomstwo. Wybieramy miłując Pana Boga, słuchając Jego głosu i to od razu nam się łączy z Ewangelią Jana, że Jezus mówi, że Jego owce słuchają Jego głosu, lgnąc do, do Niego.
Pamiętajcie, że owce muszą iść e, e, blisko, tak? E, żeby, żeby, żeby iść, e, czy słyszeć tego, głos tego pasterza. Ponieważ Bóg jest życiem, Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Bóg jest gwarancją wypełnienia każdej obietnicy, tak jak tu jest napisane. Więc Bóg mówi, powołuje na świadków niebo i ziemię. Nie musisz być w jakiejś świątyni czy na nabożeństwie, żeby dokonać tego wyboru. Gdziekolwiek jesteś na ziemi, gdziekolwiek jesteś pod niebem, w domu, w polu, na polu, w lesie, w hipermarkecie, na ulicy, na pustyni. Bóg <laughs> mówi, dokonaj wyboru, wybierz życie, żebyś żył, wybierz błogosławieństwo, wybierz dobre prosperowanie, wybierz owocność, wybierz zwycięstwo, wybierz odwagę, wybierz obfitość. To jest, to jest wybór, tak? Wybieram kochanie Pana Boga, taką bliską, duchową jedność z Bogiem, żeby mnie prowadził. Wybieram słuchanie głosu Pana. Moje owce słuchają mojego głosu. Muszę poświęcić czas, muszę poświęcić uwagę na, na, dla, dla Pana Boga. Muszę starać się zrozumieć, co On do mnie mówi. I wybieram chodzenie z Nim, bliską przyjaźń, bliską relację. I jest tu napisane, lgnij do Niego, tak? Przylgnij do Niego. Duchowo przytul się do Boga. Czasami mamy takie poruszające momenty w życiu, że, że ktoś nas obejmie i, i, i brat lub siostra, albo dwoje naraz. I czujemy wewnętrznie takie poruszenie, doświadczenie miłości, pokoju, współczucia, dobroci, przyjaźni. I Bóg mówi, On chce, żebyśmy tak do Niego przylgnęli, żebyś tak, żebyśmy tak do Niego się, żebyśmy Go tak objęli, przybliżyli się do Niego w jakiś sposób.
To jest decyzja. Podejmij decyzję, wybierz wąską drogę, tak, tak jak tu jest to napisane. Więc jeżeli chcemy żyć, chodzić tymi drogami Pana, żyć z Nim, słuchać Jego słowa, mieć z Nim bliską duchową wspólnotę, lgnąć do Niego. No, to oczywiście to jest ważne, to, ponieważ Nim jest życie, On jest życiem, On jest prawdą. To jest coś, co ciału zapewni zdrowie i, i pokrzepienie kościom. I to jest wybór życia i błogosławieństwa. Jeżeli tak, no to wybierzmy miłowanie Pana, tą bliską duchową wspólnotę z Bogiem, słuchanie Jego głosu, poświęcenie uwagi codziennie na to, żeby, żeby Go słuchać. Nie tylko czytać Biblię, ale słuchać to, co Bóg chce do nas powiedzieć. Chodzić z Nim, przylgnąć do Niego, duchowo przytulić się do Niego. To jest, to jest piękna droga i myślę, że możemy się o to modlić, możemy to Bogu potwierdzić, możemy powiedzieć Bogu tak, chcę być na tej drodze, albo możemy Bogu powiedzieć tak, Boże, sprowadź mnie na tą drogę. Ja taką krótką modlitwę przygotowałem. Myślę, że jeżeli zgadzasz się z którymś z tych zdań, to, to wypowiedz je też głośno i albo powiedz to jakoś inaczej, tak jak czujesz to w sercu. Tak? Ale chciałbym, żebyśmy modlili się teraz o to. Teraz, teraz, teraz. Panie Jezu Chryste, wierzę, że jesteś Synem Bożym i jedyną drogą do Ojca. Ty jesteś drogą, prawdą i życiem, które wybieram. Wierzę, że umarłeś na krzyżu za moje grzechy. Jesteś drogą nową i żywą. Przychodzę do Ciebie śmiało, ze szczerym sercem, z całkowitą pewnością wiary, oczyszczony od złego sumienia i obmyty na ciele wodą czystą. Kocham Cię z całego mojego serca. Poszukuję Twoich dróg, Panie. Pragnę słyszeć Twój głos. Pragnę lgnąć do Ciebie. Pragnę chodzić Twoimi drogami i żyć w przyjaźni z Tobą. Jestem Twoim sługą, Ty mnie nie opuścisz. Wybieram życie i błogosławieństwo. Niech Duch Święty mnie prowadzi. Amen. Amen.